Jesteśmy teraz na powierzchni lasu. Za chwilę będziemy mogli się przenieść pod ziemię. Zobaczcie. Większość z korzeni drzewa jest blisko powierzchni. Tutaj brakuje tej części gruntu. Dzięki temu widzimy te wszystkie korzenie. Tutaj, tutaj i tu. One wszystkie są na głębokości około trzydziestu centymetrów. Widzicie? Tylko przez to, że nie ma gruntu, zwiesiły się tak na dobrą sprawę. Wszystkie są bardzo blisko powierzchni ziemi. Tak jak ten tutaj. Jest jeden korzeń, który próbuje, jak widzicie, być pionowo w dół. I ten korzeń jest widoczny tutaj prawie w całości. On ma około metra, może trochę więcej, czyli też niezbyt głęboko. Widzicie, na końcach ma takie zgrubienia, dzięki nim wraz z grzybami pobiera wodę i różne minerały. Niektóre wręcz tuż pod mchem. pięć centymetrów to wszystko. Zobaczcie na to. One są po prostu tuż pod ziemią. Dlatego na przykład chodniki bądź nasze ulice bardzo im przeszkadzają. Te korzenie nie mogą oddychać i bardzo łatwo je uszkodzić. Nie idą bardzo głęboko w ziemię, tylko są wokoło nas, tuż pod naszymi stopami. Tak jak ten tutaj. W sumie dziki dość głośno oddychają, wiecie? Tak trochę sapią. O, słyszeliście? To szczeknięcie kozła sarny właśnie. Tak. Zaraz spróbuję wam znaleźć oddech dzika. Odszedł ode mnie dzik. Z tyłu był jeszcze jeden. O, i tu. Widocznie jak zacząłem mówić, wtedy dopiero się zorientowały, że jestem dość blisko. Staram się chodzić cicho.
No tutaj możecie zobaczyć ich tropy. Zwłaszcza ten jest taki charakterystyczny. Szersze te małe reciczki z tyłu i dwie mniejsze z przodu. Ten dzik był dosyć mały, jeszcze młody, bo bywają ślady naprawdę większe niż ten. Wiecie, czasem taki trop odbije się niezbyt wyraźnie i nie do końca wiadomo, co to za zwierzę. A ja w sumie chciałbym wiedzieć, czy to jest łoś, czy to jest jeleń. Wielkość tego śladu wskazuje na tego większego. Ale powinny tutaj się odbić też takie poduszeczki. I ich nie widzę. Tutaj racica dosyć wyraźnie się odbiła. No, ten ślad jest zasypany. No, widocznie piły tutaj w tej kałuży. Widok jest na co? Babrzysko, widzicie? Tutaj błota jest pod dostatkiem. No i tropów zwierząt też. To jest taka glina, którą szczególnie lubią zwierzęta, bo ona oblepia ich futro. Później, jak pójdą się oczyścić, to mają nadzieję, że również i insekty, i różne kleszcze, że ich też się pozbędą. Dlatego tak się... O, tu jest, zobaczcie. Jakby chodzą, przechodzą tędy. Tu jest ślad błota. Tutaj też. Czyli przechodzą sobie pomiędzy tymi dwoma pieńkami. Tam jeszcze się ocierają, jest inny kolor. Ale również o tą brzozę, pewnie dlatego, że ma takie wystające, taką nierówną korę, to i dlatego tutaj zostawiły swoje ślady. No ale zobaczcie, idą dalej.
A tutaj pewnie jeszcze czochrają się. Mam swój brzuch. Widzicie? Jak różne jest to drzewo tu. A tutaj pokryte tą gliną z tamtego pobliskiego Babrzyska. Słyszeliście? Wydaje mi się, że to był kruk. Głos kruka. Mamy tutaj ścieżkę zwierząt, która prowadzi tam. Natomiast z tej strony, zobaczcie, jest tutaj wiele drzew, ale wybrały akurat te. Dlaczego akurat to drzewo wybrały? Zobaczcie. Tu widać żywicę. Tutaj tak mocno ocierały się o nie, aż starły korę całą, aż do żywego drewna. Tutaj nawet widać ślady zębów. No i ta żywica. Dlaczego akurat wybrały to drzewo? Widzicie? Specjalnie zbaczają ze ścieżki. A zobaczcie, obok jest drugie. Tutaj też się ocierają. Też jego kolor kory jest inny, widzicie? Czyli mamy te dwa drzewa blisko siebie. Muszą zboczyć ze, ze ścieżki naprawdę nieduży kawałek i mogą podróżować dalej. Idźmy tym śladem. Zagadkę. Słuchajcie, jest tutaj drzewo, które jest w ten sposób podrapane, pokaleczone. To, które leży tutaj za mną, również zaraz wam pokażę. Będzie dobrze widać z tej strony. Zobaczcie. Nie ma tutaj śladów dużych zębów, a, czyli nie jest to sarna, ani łoś, ani jeleń. Te ślady są tutaj. I wiecie co? To zwierzę skakało po tym pniu i robiło te zgryzienia tam dalej. Tam naprawdę wysoko, na wysokości tam pięciu, sześciu metrów również. Zwierzak ten Potrafi jeść owady, takie również pod korą. Potrafi zdrapać na przykład korę z drzewa z sosny i spijać stamtąd żywicę. Może też dostać się do gniazda jakichś ptaków, zjeść jajka albo pisklęta. Co ciekawe, sam również buduje gniazda. Ale nie jest to ptak. I można go spotkać w lesie, choć częściej widuję je w parkach. Ale przed chwilą był na tej właśnie gałęzi. Co to za zwierzak? Może wiecie? Podpowiedzią do tego zwierzęcia może być to, że ono nie śpiewa. No, nie jest ptakiem, więc nie śpiewa, ale wydaje ciekawy głos.